Tutaj mamy już maksymalnie utaktycznione, unowocześnione M cztery. Jest to seria właśnie Combat Machine, czyli replik, które e, są trochę tańsze od zwykłych. Właśnie tą cenę, ekonomiczność uzyskano między innymi przez e, e, uzyskano przez użycie tworzywa sztucznego zamiast metalu. Tak więc mamy tutaj bardzo fajne wyprofilowanie. Mamy tutaj zrobiony magwell. Dodatkowo, jak widzicie, magazynek jest z miejscami na palce. Więc replika jest naprawdę wygodna. A mimo to jest to model budżetowy. Mimo tak świetnego wykonania. Oczywiście budżetowy jak na G and G. Kolba, kolejny pomysł G and G, czyli troszeczkę zmodyfikowana kolba Special Forces. To, co w tej chwili w tych wszystkich kolbach już stosują, a więc miejsce na baterię. Kolba oczywiście, tak jak w poprzednim modelu, który pokazywaliśmy, regulowana, a potem wciskamy blokadę i kolba robi się prawie monolitem. Kolejne wersje, dłuższe, w bardzo modnym ostatnio wzorze, który możemy sobie przeplatać gumkami i być prawie tak modnie jak Chris Costa. Oczywiście do, tu wszędzie możemy doczepiać sobie szyny I S, zależnie od tego, do czego nam są one potrzebne. Natomiast zwróćcie uwagę na body. W końcu mamy coś innego niż te same nudne body od M cztery. Tutaj G and G sobie troszeczkę poleciało futurystycznie. Kolejne body podobne. No i tutaj już mamy wersję metalową. Również bardzo ładnie uprofilowane body. Nadal ten świetny magazynek. I bardzo fajna kolba. Możemy ją złożyć do naprawdę ultra krótkiej. To ona powiedzmy nie jest najwygodniejsza przy składaniu się, ale na pewno jest bardzo wygodna w transporcie. Po wyciągnięciu mamy właściwie pełnoprawną, długą kolbę, nawet z paką policzkową. A tu nawet mamy dwustronny selektor ognia. Wow. Chyba pierwsza replika, którą widzę z dwustronnie działającym selektorem ognia. No to grubo.
Kolejne modele, zmiana kalibru. Już nie mamy niestety selektora dwustronnego. W zasadzie cała rodzina tego typu tanek. Tutaj mamy coś dla fanów. E,
Kucyków, pony.
świetny prezent na Dzień Kobiet. W zasadzie dzisiaj jest Dzień Kobiet.
Tak.
Tak, dzisiaj jest Dzień Kobiet, więc jeżeli chcielibyście przykozaczyć i kupić swojej e, dziewczynie bądź e, chłopakowi, kolorystycznie nawet by pasowało, e, coś, żeby przekonać ją bądź jego do A S G, to myślę, że byłby to świetny wybór. Mamy tutaj naprawdę wręcz zabójczą kolorystykę. Zobaczcie, widać jak się mieni.
Jest moc.
A tutaj mamy kałacha w wersji jebać biedę. Jest zajebisty. Taki chcę w ramach premii. Przewiałem jeszcze wygrawerował jebać biedę. Bardziej, bardziej już się nie da. Jeżeli chcecie pobawić się w rekonstrukcję kolekcji Saddama Husseina, to G and G również oferuje takie modele. Kupię go na sklep.